Piotr Gąsowski, znany z polskiego show-biznesu od długich lat, wzbudza wiele emocji i jest rozpoznawalny przez szeroką publiczność. Jego występy w popularnych serialach, takich jak Daleko od noszy czy Teściowie, na stałe wpisały się w naszą telewizyjną kulturę. W ostatnich latach Gąsowski dał się poznać również jako charyzmatyczny prowadzący programu Twoja twarz brzmi znajomo. Obecnie z radością odnajduje się w nowej roli w programie Szkło kontaktowe, gdzie po raz kolejny ma okazję pokazać swoje poczucie humoru oraz spostrzegawczość w kwestiach aktualnych wydarzeń. Zbliżający się sześćdziesiąty pierwszy rok życia w tym roku skłania go do refleksji nad przyszłością, a także nad tematem, który nurtuje wielu artystów – emeryturą. Gąsowski, podobnie jak wielu współczesnych gwiazd, nie kryje, że nie ma zbyt wiele powodów do radości, jeśli chodzi o świadczenia, które pozostaną mu na starość. W wywiadzie, który udzielił portalowi Plejada, nie omieszkał podkreślić, że doświadczenia z życia zawodowego nie do końca sprzyjają jego przyszłym finansom. Aktor otwarcie przyznał, że emerytura, która go czeka, może być wręcz skandalicznie niska. Wynika to z faktu, że przez lata pracy w wolnych zawodach nie był zobowiązany do regularnego odprowadzania składek do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Przyznaje, że w tej sytuacji sporo pieniędzy przeznaczał na różne przyjemności, co teraz w obliczu zbliżającej się emerytury może okazać się zgubne. Warto zaznaczyć, że Gąsowski nie jest odosobniony w swoich odczuciach. W ostatnich latach wiele osób z branży rozrywkowej, które także nie przykładały wagi do składek emerytalnych, skarżyło się na niskie emerytury. Gąsowski postanowił zaapelować do innych, aby nie oceniali i nie krytykowali swoich kolegów z branży, którzy zmagają się z podobnymi problemami. Podkreślił, że każdy z nich powinien mieć świadomość, że mogli postarać się o lepszą przyszłość w tym zakresie. Jednak w przypadku wielu decyzji nie ma już możliwości cofnięcia czasu. Z perspektywy lat z pewnością można zauważyć, że temat emerytur wśród artystów staje się coraz bardziej aktualny. Wiele sław zdaje sobie sprawę, że ich przyszłość finansowa może nie być tak stabilna, jak to sobie wyobrażali. Gąsowski pozostaje więc nie tylko symbolem polskiej rozrywki, ale także przykładem na to, jak nieprzewidywalne mogą być ścieżki kariery i jakie niespodzianki z życia potrafią nas zaskoczyć.